No dobra, zaczynamy. Ladies and gentlemen, pierwszy odcinek mówiący o Flare, przegląd łańcucha Flare i tego, co się ostatnio dzieje. Więc zacznijmy od CoinGecko. Flare znajduje się dzisiaj na pozycji sto pierwszej. Ostatnio wypadło z pierwszej setki, wróciło na chwilę, później znowu wypadło. Także na razie bujamy się gdzieś w okolicach stówy. Jeśli chodzi o performance, to ostatnie siedem dni pozytywnie, ale tu już w dłuższej perspektywie czternaście i trzydzieści dni jest na minusie. Także tak wygląda dzisiaj sytuacja. Jeśli chodzi o wykres, chciałem tutaj przedstawić trochę Hopium, bo mamy tutaj, jesteśmy na ważnym poziomie jeden czternaście dwadzieścia dziewięć i walczymy, żeby nie spaść poniżej. Przed nami poziom no jeden sześć sześć dwa i to jest poziom, do którego dążymy i mam nadzieję, życzę tego wszystkim, którzy oglądają to i sobie również, że jest to akumulacja Wyckoffa. Tutaj u góry przygotowałem dla Was rysunek, który pokazuje, jak to wygląda technicznie. Mam nadzieję, że tutaj ten knocik to był właśnie ten, to zejście poniżej supportu. Teraz już uklepujemy dno i będziemy ruszać do góry. Będę Wam to pokazywał co jakiś czas. Zaznaczyłem tutaj niebieskim kolorem ważne dzienne poziomy. Kolorem czerwonym to są poziomy tygodniowe. Także jeśli chodzi o technikalia, tak to wygląda. Średnie kroczące, no niestety też nie wyglądają dobrze. Mamy przecięcie w dół. Chyba zmienię te kolory, bo jakoś tak się źle kojarzą. <clears throat> Natomiast no, mam nadzieję, że niedługo będziemy mieli Golden Cross i, i przetniemy się w drugą stronę. To są oczywiście pięćdziesiątka i dwusetka. Dobra, idąc dalej, <clears throat> jeśli chodzi o aktywne adresy, mamy tutaj spory spadek. Songbird czterdzieści cztery tysiące, Flare jedenaście tysięcy. Trochę dziwią mnie te wykresy, bo chyba nie liczą mm, dobrze, chociaż może i tak. Natomiast tu pik mieliśmy sto siedemnaście tysięcy dwa miesiące temu, więc umówmy się, że formujemy coraz wyższe dno i mam nadzieję, że to się będzie fajnie rozwijało. Jeśli chodzi o performance sieci, no to tutaj F I S wygląda to dobrze, że widać, że to jest trend wznoszący, czyli na sieci coś się dzieje i żyjemy.
Idąc dalej, tutaj mamy yieldy z puli płynności, które są na sieci. Wiadomo, że to jest połączone. Kolejną metryką, którą będziemy regularnie przeglądać, jest zrobiona przez Flare Metrics metryka dotycząca Circulating Supply, Foundation Supply i przede wszystkim tutaj pule płynności, które są zasilane poprzez nagrody od Fundacji Flare, które mają ściągnąć płynność do, do ekosystemu. Tutaj moją szczególną uwagę zwracają pary stablecoinów U S D X do U S D C i U S D T do U S D C. Z U S D X miałem takie, taką przygodę, że chciałem wymienić już na sieci Flare U S D T na U S D X i wychodziło około dwudziestu jeden centów za jednego dolara z U S D T, więc tutaj jakiś, jakiś problem był. Pytałem nawet yy, SparkDex, ale nie, nie dostałem żadnej odpowiedzi, więc jeśli będziecie tu się bawili, to zwróćcie na to uwagę. A P R jest około czterdzieści procent, więc to jest bardzo dobre A P R, szczególnie że możecie sobie zamrozić swoje stable, a dostajecie Flare, więc jakby te stable są cały czas możliwe do użycia i, i sobie zarabiają. Oczywiście też ciekawe, ciekawymi parami jest zestejkowany Flare z, z wrapowanym. Tu na SparkDexie jest dwadzieścia sześć procent, na BlazeSwap trochę gorzej, trzynaście i pół procent, natomiast no to jest jakby dwa razy Flare, także też nie jest to złe. Będziemy to obserwować. Dobra, idąc dalej do wiadomości, <clears throat> tutaj DeFi Devi przygotował kolejną aktualizację listy portfeli z Flare. Tu jest informacja, że przybyło trzynaście tysięcy portfeli, natomiast tutaj jeszcze poprawił niżej, że to jest sto trzynaście tysięcy się pojawiło od poprzedniego razu, więc fajnie, już mamy ponad milion portfeli i to jest bardzo ładny wzrost. Natomiast martwi to, że większość tych portfeli to są portfele, które zawierają mniej niż dwa Flare, więc no to jest duża część, siedemdziesiąt osiem procent to jest naprawdę sporo. Natomiast jak sobie popatrzymy względem poprzedniego miesiąca, ilość tych małych portfeli jest większa procentowo. Natomiast tutaj wyżej też się troszeczkę pozmieniało, bo mamy więcej tych whale sharków, więcej mamy sharków, tak jest. Delfinów jest dwieście siedemdziesiąt osiem, to jest dwieście czterdzieści cztery, także są portfele, które akumulują i to bardzo dobrze, więc fajnie, że Matthew coś takiego robi, podziękowania wielkie dla niego i mam nadzieję, że będziemy się dalej rozwijać.
i każdy z nas, kto jest zainteresowany tym ekosystemem, będzie piął się na tej liście. Oczywiście każdemu życzę, żeby został Krakenem. Idąc dalej, informacja od Flare, że można odbierać nagrody za epoki dwieście osiemnaście dwieście dwadzieścia jeden. Także jest też informacja, ile jest zestejkowanych, czyli sześć przecinek siedem bilionów, czyli miliardów, prawie sto milionów dolarów. Także fajnie, czyli jak możecie, to sobie odbierajcie. Kolejną informacją jest to, że do testów F-assetów został dodany Bitcoin, natomiast i tutaj jest też link do, do tego testnetu. Natomiast ja przyznam szczerze, że jestem załamany tym, jak działa kranik, żeby pozyskać te bitcoiny. Gdyby nie akcje, które tutaj Flare robiło dwa razy na Twitterze, to ja bym jeszcze ani razu nie wymintował tego bitcoina, bo opłaty po prostu są tak wysokie, że z kranika trzeba wielokrotnie pobierać bardzo małe ilości tokenów bitcoina i no to strasznie długo trwa. Natomiast na X R P działa to fajnie, gładko, także kto nie bierze udziału, to zachęcam, tym bardziej, że kilkakrotnie Flare mówiło o tym, że będą za to nagrody. Idąc dalej, to jest <clears throat> jeden z dwóch newsów, które mnie najbardziej, szczerze mówiąc, ciekawią. Nie jest to jakiś duży profil, bo to jest profil, który ma sto sześćdziesięciu followersów, więc malutko. Hugo też nie potwierdzał, że to jest jakaś oficjalna współpraca, natomiast oni chcą zrobić zdecentralizowany gambling, <clears throat> przepraszam, zdecentralizowane obstawianie meczów. I tutaj jest jakiś tam przykład Ligi Angielskiej, jak widzę. Jest to opisane, dlaczego jest to ważne, dlaczego warto skorzystać z tego, że to jest zdecentralizowany hazard. I fajnie, że coś, co jest tak naprawdę na Web dwa, będzie korzystało z Flare i mam nadzieję, że rzeczywiście to przyniesie dużą wartość, bo moim zdaniem jednym z największych nadziei dla Flare jest to, że przyciągnie ludzi z Web dwa i ludzie będą korzystali z Flare, nie wiedząc nawet o tym, więc tutaj warto sobie poczytać. Ja też zamierzam w to wniknąć. Jeśli będzie możliwe, to też będę chciał spróbować zobaczyć, jak to działa. Także fajnie. Kto ma ochotę, to polecam. Bet czternaście nazywa się profil.
Idąc dalej, tutaj koledzy z Focusa, czyli Andrzej, Radek i Mateusz, wczoraj puścili siedemset N F T-ków, które można było mintować za darmo. To była druga runda. Z tego, co Andrzej pisał, to się rozeszło w kilka minut. Mi się nie udało załapać. Natomiast nowość na pewno coś, co rzadko się zdarza na, na krypto. Mintowanie było totalnie za darmo, czyli nawet nie trzeba było mieć na opłaty, które na Flare nomen omen są bardzo niskie. Tutaj koledzy z True Gems, czy tam Focusa, nazwijcie to sobie jak chcecie, sponsorowali jakby te, te minty, więc ludzie to pobrali, kilka minut było po wszystkim. Fajnie, że jest taki, taki pomysł na to, żeby wciągać ludzi, którzy też nie mają pojęcia w ogóle o krypto i była szansa, by ich onboardować poprzez to, że nie trzeba było nawet mieć na opłaty. Kolejny news już z konta Focus. dziewiętnastego będzie można zacząć skupować kolekcję z True Gems Genesis. Pierwsza runda jest o piętnastej U T C, czyli o siedemnastej czasu polskiego, dziesięć tysięcy Flare za sztukę. Druga runda będzie od szesnastej, czyli godzinę później, osiemdziesiąt tysięcy fokusów i taka otwarta już dziesięć, piętnaście tysięcy Flare godzinę później. Także jak znam kolegów, to pewnie bardzo ładnie to wszystko przygotują i to się rozejdzie raz, dwa, trzy i pewnie szybciutko ta kolekcja zniknie. Ja też zamierzam się do niej przymierzyć. Kolejnym newsem jest, tu jest jeszcze post Dana Rockiego, natomiast już widziałem, że filmik się pojawił, jeszcze go nie widziałem. Dan będzie po przerwie znowu publikował swoje przemyślenia. No, co by tu nie mówić, Dan jest chyba największym tutaj autorytetem dzisiaj, jeśli chodzi o Flare i ja bardzo cenię jego pracę i jego filmiki. Także tu będzie opisywał F-asety i jak można brać profity. No i to, że to się niedługo, niedługo zacznie. On przeszedł przez te wszystkie dokumenty techniczne, to jest bardzo skomplikowana rzecz. Ja próbowałem, natomiast mnie to przerasta osobiście. Także na pewno się zapoznam i jeszcze postaram się o tym powiedzieć coś więcej.
Flare tutaj pokazuje, że ich Data Connector może połączyć aplikacje z internetem, z łańcuchami zewnętrznymi, z światem Web dwa. <clears throat>
Ok, Flare Data Connector pozwala aplikacjom na połączenie się z Flare, by dostać informacje z Web dwa, z internetu, z łańcuchów zewnętrznych, bez potrzeby polegania na oraklach, które są scentralizowane, i to jest moim zdaniem najmocniejsza strona Flare, czyli właśnie te zdecentralizowane wyrocznie, które podają dane, które są dobrej jakości, rzeczywiste i nie da się w łatwy sposób na nie wpłynąć. Przykładem takiego połączenia Web dwa i Web trzy za pomocą Flare jest omawiany wcześniej B E T czternaście i coś, co miałem okazję testować podczas Igrzysk Olimpijskich, taka aplikacja do obstawiania wyników meczów na olimpiadzie. Tam bawiłem się trochę koszykówką i Flare tutaj zachęca deweloperów poprzez granty, by tworzyli więcej aplikacji, co jest bardzo ważne i bardzo dobre dla sieci, żeby więcej osób chciało tu budować. Drugim z newsów, który też mnie dosyć mocno ekscytuje, jest to, że mamy kolejną próbę podejścia do gamingu we Flare. Tym razem jest to gierka Pico od Pixel Chain Games. Jest to karcianka, która pozwala tutaj połączyć sztukę z N F T i mam nadzieję, że to jest też początek takiego trendu, bo ściągnięcie gamingu na Flare da ogromną możliwość ulokowania tutaj wartości, ponieważ sektor gamingowy jest ogromny i kiedy pewnego dnia połączy się Web dwa z Web trzy, to będzie to naprawdę duża rzecz i mam nadzieję, że Flare swoją część też wyciągnie. I oni tutaj piszą, piszą o, o tym, że to doświadczenie jest takie stałe, że ten wizualny content jest taki sam i on się nie zmieni, lepszy taki performance, szybszy dostęp i czas ładowania ze względu na kompaktową naturę grafik wektorowych, bezpieczeństwo i reliability, czyli możliwość polegania na tym, że oni nie, nie, nie szukają rozwiązań na zewnątrz, nie szukają zewnętrznych serwerów ani sieci, wszystko jest wewnątrz sieci Flare. Także może nie wygląda to jakoś super świetnie, natomiast fajnie, że coś się buduje takiego i ja tam trzymam kciuki.
i będę to obserwował. Ostatnim newsem, jaki na dzisiaj przygotowałem, jest news od Enosys, którzy mają wersję trzecią swojego D E X-a. Enosys to jest, to jest kiedyś nazywali się Flare Finance. No i piszą o tym, że są gotowi na F A S na Songbirdzie. Myślę, jak my wszyscy. W artykule tutaj sobie możecie przeczytać, co się zmieniło, czyli mamy pięćdziesiąt sześć puli płynności, gdzie nagrodami są, jest ich token S F I N. Te nagrody będą dostępne przez trzydzieści dni i będą odnawiane i dostosowane, gdy, gdy Enosys będzie zbierało dane. No i tutaj jest opisane, są artykuły w, w Medium, nie będę już tu wchodził w szczegóły, także kto będzie chciał, sobie zajrzy. Także to by było dzisiaj na tyle. Dzięki i do usłyszenia następnym razem. Cześć!